I heard stories about a monster that lurked in the underbelly of the ferry. Steamboat Willie.
Wszystko zaczęło się od Kubusia Puchatka.
Tak naprawdę to nie.
No dobra, pewnie takich filmów było wcześniej już wiele, ale u mnie od niego się zaczęło. Najpierw Puchatek, Krew i Miód. Tytuł brzmi, jakby twórcy wzięli nazwę dodatku do Wiedźmina, ale zmienili jedno słowo, by wredny polonista się nie przyczepił. Tak jednak ten film był dla mnie w kategorii słabego średniaka, bo z jednej strony zamysł fabularny był ciekawy, tak jednak dialogi, gra aktorska, praca kamery i generalnie praktycznie wszystko pozostawia sporo do życzenia. No ale przynajmniej okazał się finansowym sukcesem. Potem był sequel, Puchatek, Krew i Miód dwa, który już jednak dowiózł. Już się jakoś prezentuje. I choć nie podoba mi się zabieg fabularny, nie będę dużo spoilerował, polecam obejrzeć ten film samemu, nie trzeba oglądać pierwszej części. Tak jednak sam film to już bardziej porządny średniak. Swoją drogą całe uniwersum powstające wokół między innymi tych dwóch filmów, The Twisted Childhood Universe, jest dla mnie po prostu ciekawe i nie mogę się doczekać kolejnych filmów z tego uniwersum. Potem był Mousetrap i powiedzieć, że ten film to katastrofa, to jak nic nie powiedzieć. Serio, krytyk porównujący ten film do Puchatka, Krew i Miód niech pomyśli jeszcze dwa razy. W porównaniu do pierwszego filmu o Kubusiu Puchatku ten film to po prostu dramat. Ale przez przypadek natrafiłem na inny produkt, jakim jest film Screamboat i pewnie bym go zignorował, ale przykuli moją uwagę, mówiąc o tym, że ten film jest od twórców Terrifier dwa. No i jeszcze jakichś twórców The Mean One, ale o tej serii filmowej nigdy nic nie słyszałem, więc mnie nie obchodzi. Ale z kolei seria Terrifier jest jedną z moją ulubioną serii horrorów czy slasherów. Osobiście gorąco polecam. Ale dowiedziałem się także, że rolę głównego antagonisty zagra w tymże Screamboat David Howard Thornton, który zagrał rolę klauna auta w, w serii Terrifier. Więc skupijmy atencję, zobaczmy, czy ten film ma coś do zaoferowania. Ogólnie podobnie jak Mousetrap, film ten powstaje dlatego, że animacja Parowiec Willy weszła do domeny publicznej, dlatego tworzenie horrorów o myszce Miki stało się możliwe. A sam zarys fabularny ma jakikolwiek nawiązanie do wcześniej wspomnianej animacji, albowiem pasażerowie nocnego promu do Nowego Jorku szykują się na niedługą, spokojną podróż do domu, nie podejrzewając, że większość z nich nie dobije do portu. Na skutek tajemniczej anomalii zwykła szara mysz przybiera postać łudząco podobną do pewnej gwiazdy dziecięcych kreskówek. Zamiast jednak emanować ciepłem i bawić najmłodszych, pulsuje nienawiścią i morduje niewinnych. Gdy krew zalewa pokład, a ilość trupów grozi zatonięciem, grupa pozostałych przy życiu pasażerów musi stoczyć krwawy bój o życie z bestią, której pysk wygląda tak znajomo.
Jakby coś, opis Filmwebu. Także, chociaż akcja dzieje się na Łodzi. Dobrze, że nie w Łodzi. Haha, mało śmieszne, wiem. No na dodatek tytuł Screamboat, nawiązanie do Steamboat, bo Steamboat to z angielskiego parowiec i tak się nazywała pierwsza animacja o myszce Miki, czyli Steamboat Willie, parowiec Willie. Zmieńcie w słowie Steam literkę T na C R i wychodzi wam Scream. Proste, a genialne. Zapomniałem jeszcze wspomnieć, że ten film został zapowiedziany jako horror komedia. To już mu dodaje dodatkowych punktów, ponieważ, bądźmy sobą szczerzy, zrobienie poważnego filmu o myszce Miki zabijającej ludzi jest niemożliwe, a zrobienie komedii o te, w klimacie horroru jak najbardziej ja to kupuję. Ale co tu dużo mówić, zobaczmy oficjalny trailer, no bo po to ten film powstał, aby na niego zareagować i go omówić, więc lecimy. Jako że oficjalnych zwiastunów jest kilka na kilku kanałach i jest także wersja polska tego zwiastun-, zwiastunu, to zdecydowałem się, aby obejrzeć wersję polską. Generalnie grafika promocyjna mi osobiście się podoba. Link do zwiastunu, który tutaj będę omawiał, macie w opisie. Osobiście polecam także tam sekcję komentarzy. Zgadzam się z opinią ludzi, że ten film zapowiada się lepiej niż Mousetrap i zapewne okaże się ogromnym sukcesem w box office, podobnie jak pierwszy Kubuś Puchatek. No i ma bardzo dobrego aktora, jeżeli chodzi o zagranie roli głównego antagonisty. Przynajmniej w serii Terrifier dawał sobie radę, więc dlaczego nie miałby dać rady tutaj? No dobrze, nie przedłużam, zaczynamy.
This boat is cursed. We're all going to die.
You said that last week and the week before.
I heard stories about a monster that lurked in the underbelly of the ferry. Steamboat Willie.
That's gonna make one jacked up cartoon someday.
Widzę, że nie używają nazwy Myszka Miki, tylko Steamboat Willie, czyli parowiec Willie, ale okej.
Everything is not cool.
We have a huge rodent problem.
Ho!
It was like a demonic rodent with shorts and a hat. Maybe it wants some cheese.
Nobody screws with us.
This is Captain Willie's ship! Never coming back to Staten Island again. We're all a little mad here. But Willie's world? It's the happiest place on earth.
It is a small world after all.
Więc, cóż mogę powiedzieć? Sam trailer wygląda nie najgorzej, a wręcz ciekawie. Cieszę się, że trailer wskazuje nam dosyć małe rozmiary myszki Miki. Tak, będę nazywał głównego antagonistę nadal myszką Miki. Jest szansa na powolne i subtelne zabijanie, a nie jak w typowym slasherze, gdzie mamy tanka, który nie otrzymuje żadnych prawie obrażeń lub posiadającego ubogą mechanikę jak teleportacja w filmie Mousetrap. A takiego mutanta, na tyle małego, że trudno go zobaczyć atakującego znienacka, no może to być nawet okej. Ogólnie myślę, że film będzie takim lepszym średniakiem, podobnym jakością do Kubuś Puchatek Krew i Miód dwa. Zapewne będzie to spory sukces kasowy, znany człowiek obsady, jako główny antagonista, do tego ciekawy temat. Jedyne co mogłoby popsuć odbiór tego dzieła to albo uprzedzenie związane z filmem Mousetrap, albo w mniejszym stopniu z innymi średnimi filmami na podstawie postaci ze starych bajek. W sensie horrorów na podstawie starych bajek. A wy co myślicie o nadchodzącym filmie Screamboat? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę pod nim. Zapraszam także do subskrybowania kanału. Do następnego filmu już wkrótce. Cześć.